Witam Państwa, nazywam się Wojciech Górka, jestem uczniem Zespołu Szkół Ekonomiczno-Ogrodniczych w Tarnowie. Uczę się na profilu technik ekonomista. Chciałbym przedstawić Państwu mój pomysł na biznes, który będzie podzielony na dwie płaszczyzny. W pierwszej z nich wraz w porozumieniu z Robertem Koziołem, właścicielem gospodarstwa pasiecznego Rój, zamierzam wprowadzić na rynek nowe, nieznane dotąd miody smakowe, takie jak na przykład ze śliwką i różne inne smakowe miody. Wierzę, że moje zabiegi sprawią, że zagoszczą one na dłużej w naszych domach. Uczniowie architektury krajobrazu zainteresują się również projektem dotyczącym zagospodarowania Góry Świętego Marcina. Ich akcja bardzo żywo mnie zainteresowała, co sprawiło, że skupiłem się nad ekonomicznymi aspektami tego przedsięwzięcia. Po ukończeniu szkoły zamierzam założyć jednoosobową działalność gospodarczą, która również będzie moją drugą płaszczyzną mojego projektu. Zamierzam podpisywać umowy z firmami, organizować im promocje, sprzedaż, a także prowadzić rachunkowość. Mój klient będzie mógł liczyć na rozliczenia z ZUS i Urzędem Skarbowym, będzie mógł liczyć także na doradztwo w sprawach kadrowych oraz ogólne prowadzenie księgowości. Uważam, że jest to niewątpliwa innowacyjność, oryginalność i pomysłowość tego projektu, co sprawia, że jest on bardzo innowacyjny i wyróżnia się na tarnowskim rynku. Będę się starał również o dofinansowanie z Urzędu Pracy w kwocie 22 tysięcy złotych, co pomoże mi rozpocząć moją działalność. Moi rodzice także będą finansować mój projekt w pierwszych latach prowadzenia mojej działalności. Udostępnią mi także samochód, który będę prowadził na ewidencję przebiegu pojazdu. W razie potrzeby będę mógł również postarać się o dofinansowanie ze środków unijnych w kwocie 60 tysięcy złotych dla rozwijających się nowych firm. Przychody i koszty, które osiągnę, będą się zmieniać będą w pierwszym i drugim roku odmienne. W pierwszym roku zamierzam osiągnąć przychody w kwocie 16 tysięcy złotych, które później w drugim roku zwiększą się do 71 tysięcy złotych.
Koszty te będą podzielone i w pierwszym roku zamierzam po kalkulacji zamierzam prowadzić dwie firmy z pełną rachunkowością, co da mi przychody w kwocie 7400 zł. Zamierzam prowadzić także cztery firmy z księgą przychodów i rozchodów, co zapewni mi przychody w kwocie 5400 zł oraz to, czym głównie się będę zajmował, czyli akcje marketingowe, co da mi przychody w kwocie 3000 zł na kwartał. W drugim roku moje przychody wzrosną i to dość znacząco. I po kalkulacji udało mi się obliczyć, że prowadząc cztery firmy z pełną rachunkowością, moje przychody wzrosną do 40 400 zł, a także prowadząc 6 firm z księgą przychodów i rozchodów, przychody te zwiększą się do 18 600 zł. Będę nadal prowadził również dwie akcje marketingowe, które przyniosą mi przychody w kwocie 3000 zł na kwartał. Oczywiście, jak w każdej firmie, będę musiał też, skalkulowałem również koszty, z którymi będę musiał się liczyć, prowadząc moją działalność i wyniosą one w pierwszym roku ale nie tylko 8623 zł, co jest w porównaniu do tych, jakie osiągnę przychody, naprawdę niewielką kwotą i koszty w tej działalności są naprawdę niskie. Pozwoli mi to osiągnąć zysk rocznie w pierwszym roku w kwocie 7376 zł, a miesięcznie będzie to prawie 1800 zł. W drugim roku natomiast wiadomo, że wraz z wzrostem miesięcy te koszty będą dużo większe, więc wyniosą one 25 800 zł. Jednakże nadal pozwoli mi to osiągnąć bardzo duży zysk i będzie on wynosił rocznie prawie 45 tysięcy złotych, co przełoży się na prawie 4000 zł miesięcznie. Jeżeli chodzi o lokal, zamierzam wynająć lokal w budynku dworca PKS w Tarnowie o powierzchni 24 m2. Oczywiście będę musiał ten lokal odpowiednio umeblować i przystosować do warunków biurowych. Zamierzam zakupić meble, sprzęt biurowy, segregatory, stoły konferencyjne, tonery do drukarek, a także bardzo potrzebny mi sprzęt, jak na przykład komputer biurowy, oczywiście drukarka, faks oraz przede wszystkim, co dla mnie najważniejsze, zamierzam zakupić licencję na programy księgowe oraz rachunkowe, jak na przykład Insert Gratyfikant, który będzie mi służył do prowadzenia kadr oraz do rozliczania pracowników w firmach, które będą się do mnie zgłaszać. Także Insert Rewizor, gdzie będę mógł zaksięgować bardzo operacje zgłaszających się do mnie firm, co pozwoli mi tworzyć sprawozdania finansowe.
A także program Insert Rachmistrz, który będzie mi służył do prowadzenia księgi przychodów i rozchodów oraz do różnych innych rozliczeń. Oczywiście będę też także prowadził różne akcje reklamowe. Jak wiadomo, reklama jest dźwignią handlu, więc będzie to naprawdę dobry sposób. Głównie będzie to fanpage na Facebooku, także na Instagramie oraz reklamy w lokalnych mediach i tym podobne. Chciałem podkreślić jeszcze, że w Tarnowie nie ma praktycznie przedsiębiorstwa, które zajmowałoby się tymi wszystkimi gałęziami w jednym miejscu. Jest to naprawdę mocna strona mojego przedsiębiorstwa, ponieważ mój klient może liczyć na bardzo, bardzo duży ogrom działań, który mu zapewnię i liczę, że taki klient zostanie ze mną na dłużej. Sprawia to, że mój projekt jest naprawdę innowacyjny i oryginalny, co wyróżnia mnie na rynku tarnowskim, ale może i nie tylko. Mój projekt będzie kierowany do odbiorców na rynku tarnowskim, szczególnie do firm. Główny Urząd Statystyczny w Krakowie stwierdza, że w Tarnowie zarejestrowanych w rejestrze REGON na 10 tysięcy ludności jest w 2018 roku były 1822 firmy, co zdecydowanie pokazuje skalę odbiorców, do której moja oferta prawdopodobnie trafi. Chciałem podziękować bardzo wszystkim za uwagę. Myślę, że mój projekt zainteresuje bardzo wiele odbiorców. Z tego względu, że tak jak wcześniej wspomniałem, jest on bardzo innowacyjny i oryginalny. Zapraszam do głosowania na mnie. Uważam, że jest to dla mnie szansa na zaprezentowanie się większemu gronu i zaprezentowanie mojego pomysłu. Bardzo dziękuję.